Witajcie, moi drodzy. Hans Kloss powraca jako symbol wolności. Wiem o rzeczach, o których wy nie wiecie. Z racji, że nie mogę dopuścić do takiej sytuacji, obnażę wam szczegóły wielkiego, niecnego planu. Za tą maską kryje się idea, a idee są kuloodporne, drodzy państwo. W naszym mieście, kochanym Jarocinie, podstępem próbuje się dokonać zamachu stanu, manipulacji prasy, telewizji, znanych polityków zasiadających w ławach sejmowych, snucie wielkich planów przez małych pozornie ludzi czeka nas w najbliższych tygodniach. Do przyszłej niedzieli zobaczycie rzeczy wielkie w małym Jarocinie. Nagle, w pewien tajemniczy sposób, nieznana nikomu szerzej grupka anarchistów ukaże się na srebrnych ekranach prominentnych telewizji. Niespotykany dotąd rozgłos zyska w lokalnych gazetach i telewizji. W internecie, pozornym wolnym medium, zatrważająco nasilą się ataki. Za wszystkim będzie stało 11 separatystów, którzy chcą wolności. Będą krzyczeć, że chcą wolności dla ciebie i dla mnie. Że robią to wszystko po to, aby uczynić miasto lepszym. Dyskretni ludzie będą mówić do was ustami 11 anarchistów, których facjatami zawisnął Jarocin. Oni nie zdają sobie sprawy, w jakiej grze biorą udział, ani kto za nimi stoi. Za nimi kryją się wielkie pieniądze, potężne możliwości i ogromna siła mediów. Ja jestem sam i mówię teraz do was. Otwórzcie umysł. Udostępniajcie to wideo. Wkrótce pokażę wam taśmy prawdy, które obalą ten niecny mechanizm. Bądźcie moim wsparciem.